Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, kolejny gruby miks. Tym razem są to zdrapki z Radomia. Yy, dlaczego z Radomia? Radek był akurat w tym tygodniu tam w pracy yy, i powiedziałam mu, żeby przywiózł kilka zdrapek. Przetestujemy właśnie zdrapki stamtąd. Kwota konkretna, dziewięćdziesiąt pięć złotych na stole. Może stamtąd gwiezdna kasa okaże się bardziej szczęśliwa niż tutaj nasza. Kolejny mój pierwszy milion. Paradiso, wielkie granie, owocowa eksplozja, druga pensja, czas na premię, gruby portfel, super trzynaście, szybkie pięćdziesiąt i lotek. E, wczorajszy miks spisał się naprawdę świetnie. Był konkretny, jeszcze bardziej konkretny niż ten. No i mam nadzieję, że tutaj koleżanki z Radomia dorównają tym naszym. I też będzie jakaś super wygrana. Lotek z numerem pięćdziesiątym drugim. Szukam słonia, a mam truskawkę, perłę, podkowę i motyla. Niestety, maluszek pusty. Szybkie pięćdziesiąt. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Zdrapka ma numer dziewięćdziesiąt cztery. Mam pięć dych, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote pięćdziesiąt i pięćdziesiąt tysięcy. No to na te dwie tutaj jest dwa, ale dwójka jest wygrana. <laughs> Nawet nie zdążyłam przeczytać. W worek mamy w bonusie. Kontrolne trzy razy C. No to dwójeczka na pomnożenie. Już wpadła. Super trzynaście z numerem dwunastym. Szukam trzynastki. Mam dwadzieścia jeden, szesnaście, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, trzynaście. No, zaczynamy świetnie i pięćdziesiąt dwa. A wygrana dycha. Ale zaskoczenie, kontrolne L. No, zdrapki z Radomia szaleją. W maluszkach już taka wygrana? Gruby portfel z numerem czterdziestym. I tutaj wygrywa dwadzieścia dziewięć, trzy, trzydzieści jeden i dwadzieścia pięć. Paproch. Pod zdrapkę wpadł. O, a mam osiemnaście, sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden. <laughs> Wygrana! Ło matko, dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, jeden, dwadzieścia dziewięć, druga wygrana. I dwadzieścia siedem pod trzydzieści jeden, pięć i tu pięć. No to jest kolejna dycha. Kontrolne M. Czas na premię z numerem czterdziestym drugim.
szesnaście, dwa, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia cztery wygrywa. Mam dwadzieścia trzy, osiem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzy, czternaście, trzydzieści i jedenaście. No tutaj już pusto, ale tamta koleżanka nadrobiła za tą właśnie. Mamy póki co drugą zdrapkę przegraną. Numer szesnasty, druga pensja. Szukam dwadzieścia cztery, szesnaście, siedem oraz dwa. Mam dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, czternaście, osiem, jedenaście, cztery, dwadzieścia dwa, trzy, dwadzieścia osiem i siedemnaście. Kontrolna jedna się odsłoniła. Kolejne również i są różne. No to teraz bardziej wymagająca, ale również za pięć złotych zdrapka, czyli owocowa eksplozja z numerem pięćdziesiątym, ale wylosował banan i brzoskwinia. Ostatnia z paczki. Banan, banan. Kolejny banan. To jest yy, banan, brzoskwinia, brzoskwinia, banan obok siebie. Banany. I to chyba tyle. Jak coś zgubię, na pewno znajdę. Winogrono i figa. Dwa winogrona. Tu jest figa. Figa. Kolejne pomarańcza i gruszka. Pomarańcza i gruszka. Ok. Kolejne arbuz i karambola. Tutaj mamy karambolę. E, tutaj są arbuzy. I jeszcze tutaj na dole borówki i truskawka. Boróweczki bardzo lubię. Truskawa jest na górze. Truskawka i borówki. Tu, tu truskawka. Więcej nie ma. Kiwi i awokado. Kiwi, awokado, kiwi. A tu mam awokado i jeszcze tu były borówy.
Kiwi, awokado. Tutaj kiwi, kiwi. I ostatnie dwa, cytryna i kokos. Kokos i na dole cytryna. Nic to nie daje, kontrolne, różne. Teraz wielkie granie z numerem dwudziestym piątym. Również ostatnia zdrapka z paczki. Mam nadzieję, że popisze się bardziej niż poprzednia koleżanka. trzydzieści osiem, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, jedenaście i pięćdziesiąt dwa wygrywa. Zaczynam pięknym obokiem. pięćdziesiąt trzy, kolejne dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, czterdzieści trzy, trzydzieści pięć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści cztery, piętnaście i ostatni rządek pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści jeden i dwadzieścia sześć. Tutaj mamy E, G. Kontrolne różne. To ostatnia zdrapka za dyszkę, czyli Paradiso z numerem dziesiątym. Szukam rozgwiazdy i aparatu. Aparat, rozgwiazda, aparat. E, tu już nie widzę. I jest rozgwiazda na samym dole. Palma i wodolot. Palma, wodolot. No i tu jest palma. Serce i deska. Serducho. Serduszko. I tu mam deskę. Następne lody i żółw. Tutaj nie ma nic. Lody. Tu nie ma. I na dole jest żółwik. Wiadro i ośmiornica. Brak. Jest wiadro. Tu jest ośmiornica. I na dole już nie widzę nic. Okulary i płetwy.
Płetwy, okulary i tu brak. Łódź i bluzka. Łódź. Łódź. No coś tu się kręci, kręci, ale czy to wystarczy? Już nie widzę więcej nic. Tęcza i piłka. Tęcza. Piłka. Tęcza. No na dole bardzo słabo. Nuta i kostka. Kostka. Tu brak i tu jest kostka, nuta, nuta. I ostatnie dwa. Kapelusz i kotwica. Kotwica, kotwica, kapelusz. Ale tu był wodolot, który pominęłam. Jest kapelusz. No i co? I mówiłam, że nic tu mi się układało się układało, ale raczej nic z tego nie będzie. No i miałam rację. Teraz wjeżdżają grube ryby, czyli zdrapka za dwadzieścia i trzydzieści złotych. No to zaczniemy od tej za dwadzieścia, czyli mój pierwszy milion z numerem szóstym. Wygrywa dziesięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, trzydzieści cztery i dwadzieścia pięć. Zaczęliśmy bardzo ładnie, ale jak skończymy, mam siedem, dwadzieścia dwa, szesnaście, trzydzieści pięć, trzy, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, piętnaście, trzydzieści dwa, jedenaście, trzydzieści, dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem. Czy byśmy zakończyli pięknymi obłokami? Oby nie. czterdzieści pięć, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, dziewięć i dwadzieścia sześć. I ostatni rządek. sześć, dwadzieścia jeden, pięć, czterdzieści dwa i czternaście. Jeszcze bonus. W bonusie szukam kwoty, a jest cytryna. Kontrolne różne. No i ostatnia gruba ryba za trzydzieści złotych. Gwiezdna kasa z numerem osiemnastym. Szukam podkowy, serca lub napisu dwadzieścia pięć lat.
Mam maskę, zamek, parasol i podkowę! Wygrana! Uff! Jabłko, okulary, kolczyki, zegar, ciastka, klaps, palmę, dzwon, szalik, pszczołę, kwiatka, naszyjnik, kask, kawę, karo, pizzę, worek i kolejna podkowa, druga wygrana. Wow! Luneta, pies, balon, pik, burger, śliwka, łódź i trefl. Zanim odsłonię wygrane, sprawdźmy, co w bonusie. Szukam kwoty. Jest księżyc. Wracam do pierwszej podkowy. Tutaj jest trzydzieści złotych. I druga jest tutaj. Również trzydzieści, kontrolny J, czyli sześćdziesiąt złotych. No to jednak ta wyjazdowa gwiezdna kasa jest lepsza. Wkład w dzisiejszy odcinek to było dziewięćdziesiąt pięć złotych. Tu mam sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt i dwa. osiemdziesiąt dwa złote odzyskane. Także moim zdaniem wynik całkiem dobry. E, bo wiadomo, e, ym, tutaj strata jest wliczona w ryzyko zabawy. E, ja się cieszę. Mam nadzieję, że Wam się również podobało. I zapraszam Was na kolejne odcinki. Miłego dnia, moi drodzy. Pa, pa!